Sponsorem odcinka jest FIFA Coins PSC, najtańszy monet do FIFA 15. Zapraszam z hasłem iNqize 5% taniej, a więc gorąco, gorąco polecam. Hej, witajcie z tej strony Inku i witam was w pierwszym odcinku z FIFA 15 Ultimate Team. Otwieranie paczek, tak jest, dzisiaj świątecznie otwieramy paczki na odcinku pierwszy raz FIFA 15 na moim kanale. Otwieranie paczek, aż musiałem strzelić palcami, nie wiem, czy słyszeliście. Dzisiaj z okazji drugiego dnia świąt mamy kolejne paczki od EA, które nam wrzucili co bodajże co 2 godziny są inne paczki, zaraz wam powiem. Takie co 2 godziny nowa oferta paczek, czyli ograniczona liczba jest. Mamy co 2 godziny możliwość otwierania kolejnych, a więc ja po prostu otworzę dzisiaj te 5 na tym odcinku dzisiejszym, które widzicie w drugi dzień świąt, a następne paczki będą w niedzielę i będą to kolejne paczki, te bez dzisiaj, <laughs> ale będą wrzucone po prostu w późniejszym czasie. Postaram się też zrobić jakieś otwieranie paczek na Sylwestra, takie noworoczne otwieranie paczek. No i myślę, że po nowym roku będziemy ruszać z kolejnymi otwieraniem paczek, ale dopiero jeśli będzie możliwość dalszej współpracy co do coinsów, no w ramach tej współpracy z firmą, którą macie na początku filmu. Zachęcam do kupowania coinsów od nich z hasłem iNqize, macie 5% zniżki. Mimo że jeszcze nie ma z nimi współpracy stuprocentowej, to i tak na początku macie opcję już z nimi współpracy, czyli, znaczy w sensie współpracy, macie opcję z nimi zniżki z hasłem iNqize do 5%. No dobra, a więc przejdźmy na złote paczki rzadkich kart. Mamy 12 kart, 12 złotych i wszystkie są rzadkie. Oczywiście nie tylko karty zawodników, ale również karty normalne, no więc można trafić zawodników, można trafić i karty zwykłe. Jestem ciekaw, co mogę tutaj trafić. Szkoda, że nie ma tylko zawodników, ale jest to 25 tysięcy monet, a więc można trafić tutaj naprawdę dużo. Zobaczymy, bardzo mi się podobał ten design tych kart. I mamy pierwszą <laughs> paczkę, no i to mamy Granqvista, Prodla oraz Kłekę. Ale trafimy się stroje reprezentacji Polski, co bardzo mnie cieszy, oraz stroje Anglii, więc bardzo, bardzo nawet spoko paczka. Oczywiście wyślę wszystkie karty do klubu. No i rozpoczniemy od kolejnej paczki, <laughs> otworzymy kolejną paczkę. Oczywiście przepraszam was za takie troszeczkę inne prowadzenie tych otwierania paczek niż kiedyś. O, proszę, Błaszczykowski. Z tego względu, że już troszeczkę wyszedłem z wprawy, nie sprawy, tylko z wprawy otwierania tych paczek na odcinkach. Otwieram raczej rzadko paczki w tej Fifie. Błaszczykowski się przyda, to przyznam, tego możemy też na Quicksell, bo i tak nie sprzeda się. Forster się przyda, no więc wszystko inne do klubu. No i kolejna paczka. Tak więc, tak jak mówiłem, Troszeczkę mało otwieram tych paczek w tej Fifie, bo nie mam na nie pieniędzy. <laughs> Ale śmiesznie powiedziałem, nie mam na nie monet, także otwieram je od czasu do czasu i trafiam no, w sumie słabe karty. No ale teraz Walcott, który w sumie się przyda, więc wyślę wszystkie karty do klubu. Oprócz tego Viudeza, którego już mam, chyba nawet jakoś niedawno trafiłem go w paczce jakiejś za 7,5 tysiąca albo za 5 tysięcy, już nie pamiętam. No dobra, to jest, zostały dwie paczki, przedostatnia paczka w dzisiejszym odcinku i co w niej będzie? W niej będzie Gerrard, no proszę. Pan, jak to mówią, <laughs> ślizgacz na boisku, czy jak to tam się mówi, po polsku troszeczkę to głupie brzmi, ale ogólnie sleeperman, tak? <laughs> He sleeps again, no mamy Gerrarda, nie squickselluję go jak mądrze, bo nie jestem, znaczy nie żywię jakoś urazą mega do Liverpoolu czy coś w tym stylu, po prostu go zostawię, zawsze się przyda do Ligi Angielskiej. Jimmy Howard na bramkę do Ligi Angielskiej, no i Dany z Zenitu, myślę, że karty całkiem spoko, więc wszystkie pójdą do klubu. I teraz ostatnia paczka za 25 tysięcy monet. Co w niej tym razem będzie? Zobaczymy. Co będzie? Co będzie? Nic nie będzie. Klose, no proszę. <laughs> Klose, który kiedyś był rekord breakerem. Oj, proszę, dostałem darmową paczkę jeszcze. Ale teraz już niestety jego karta nie jest tak mocna i droga. Luis Enrique, no przyda się do składu BPL. No i proszę, kolejny zawodnik z Ligi Portugalskiej, już któryś mi się trafia w paczkach z Ligi Portugalskiej. Niedługo będę mógł stworzyć sobie skład spokojnie Ligi Portugalskiej, więc byłoby super. No i dobra, teraz złota paczka, którą dostałem w paczce z Dawidem Alabą na rysunku i w niej Michael Essien, Michael Essien czy Michael Essien, Knocza oraz Goran Pandew i reszta kart non-rare, jedna tylko rare, no tak, bo to jest taka paczka jakby za 5000. Essien się przyda, myślę, można spokojnie dostać do klubu, tych dwóch squicksellować, no i reszta też do klubu. Zawsze jakieś tam karty tego typu, co tutaj są, się przydadzą. Ok, zostało mi 160 tysięcy monet. Kolejne paczki otworzę na odcinku tym niedzielnym, a więc jak najbardziej was do niego zachęcam oraz zapraszam. Mam nadzieję, że będziecie oglądać dalej otwieranie paczek. Nie chciałem tworzyć to, znaczy nie chciałem podpinać tej serii otwierania paczek pod zwykły Ultimate Team, bo tam postaram się grać mecze dalej w drodze do pierwszej ligi, a otwieranie paczek, tak jak zawsze w każdej FIFA to robiłem, jest po prostu na oddzielnych odcinkach. Tak więc mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. No i dzisiaj taki krótki odcinek z 5 paczek, trochę chaotyczny, ale w wykonaniu Inka zawsze to wygląda chaotycznie. Przynajmniej tak się wydaje. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko wam się to otwieranie paczek podoba, bo zazwyczaj było to Były to odcinki, które były najbardziej przez was lubiane, najbardziej oglądane. Pamiętacie Collection Book i trafienie moje lama Informa? Na pewno pamiętacie, to były pamiętne czasy. Miejmy nadzieję, że jeszcze one kiedyś powrócą i trafię jakiegoś mega, mega informa i będzie ta sama radość co kiedyś. No, miejmy nadzieję, ale to są życzenia takie moje noworoczne życzenia. Może w sylwestrowy dzień trafię jakiegoś informa dobrego, kto wie, ale do tego czasu jeszcze mamy trochę. No więc na razie wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym już niedzielę. Na razie.